Kontynuujemy nasze opowieści o architekturze Warszawy i zawędrowaliśmy na warszawskie Powiśle, na Solec sto jeden, do kamienicy zaprojektowanej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym przez architekta Stanisława Marzyńskiego. Architektura Powiśla i w ogóle całe Powiśle może być takim przykładem, na którym można pokazać zmiany następujące w architekturze Warszawy w latach dwudziestych i trzydziestych. Powiśle, które było zamieszkane przez ludzi ubogich, żyjących z prac związanych z Wisłą, flisaków, rybaków, piaskarzy bardzo często, zaczęło w latach dwudziestych i trzydziestych bardzo mocno się zmieniać. Pojawiała się tutaj nowa architektura i już w latach trzydziestych tak naprawdę moglibyśmy tutaj wytyczyć takie, wyłączyć takie enklawy, pewne, pewne zakątki, które były zabudowane tylko i wyłącznie nową architekturą, nowoczesną architekturą lat dwudziestych i trzydziestych. Natomiast architekt Stanisław Marzyński to jest postać bardzo dobrze znana, to jest absolwent Wydziału Politechni- Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej, później także profesor Politechniki Warszawskiej. Przed wojną był związany głównie z projektowaniem kościołów, między innymi jego projektem jest kościół Redemptorystów na ulicy Karolkowej w Warszawie, kościół, który jest sanktuarium Klemensa Marii Hofbauera, czyli jednego z patronów Warszawy. Natomiast te projekty związane z architekturą sakralną to nie jest jedyny, jakby jedyna część jego, jedna część jego pracy. Projektował także obiekty wypoczynkowe, między innymi w okolicach Worochty w drugiej połowie lat trzydziestych. Natomiast był także autorem projektów zabudowy placu Piłsudskiego w Warszawie, ale także projektował założenia pomnikowe, między innymi pomnik Zjednoczenia Ziem Polskich w Gdyni i pomnik szóstego sierpnia, który miał stanąć na placu Zawiszy i miał upamiętniać wymarsz pierwszej kompanii kadrowej z krakowskich Oleandrów szóstego sierpnia roku tysiąc dziewięćset czternastego. Natomiast oba te pomniki ostatecznie nie zostały zrealizowane. Z racji tego, że znał bardzo wiele osób związanych z polskim kościołem, w okresie okupacji niemieckiej pracował czy współpracował przy zabezpieczaniu kościołów warszawskich. Natomiast wziął udział także w powstaniu warszawskim i walczył na, na Pradze, później także po, jakby obserwował tą płonącą Warszawę z prawego, prawego brzegu. Musiało to robić na nim niesamowite wrażenie, dlatego że patrzył na płonącą Warszawę i płonące zabytki, z którymi był bardzo mocno związany. Warto wspomnieć, że w latach dwudziestych pracował przy inwentaryzacjach Zamku Królewskiego w Warszawie. Między innymi dokonywał takich pomiarów, inwentaryzacji. Później w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy zamek odbudowywano, pracował Według tych jego prac stworzono czy odtworzono między innymi tarczę zegara umieszczonego na wieży Zygmuntowskiej Zamku Królewskiego w Warszawie. Natomiast powojenny okres to jest odbudowa warszawskich kościołów i tutaj warto wspomnieć te prace, z którymi był bardzo mocno związany, czyli z kościołem katedrą Świętego Jana na warszawskim Starym Mieście, wybudowanej po wojnie według projektu Jana Zachwatowicza, ale także kościołem Świętych Piotra i Pawła na Koszykach albo kościołem Świętego Aleksandra na Placu Trzech Krzyży. W Polsce modernizm był bardzo mocno związany z procesem odzyskiwania niepodległości, a więc co za tym idzie, jakby też modernizacją kraju. I niedługo po odzyskaniu niepodległości miasta w niektórych częściach wręcz zmieniały się diametralnie i jakby ten charakter stawał się zupełnie inny. Powstały takie osiedla na przykład w Warszawie jak W S M na Żoliborzu, jak kolonia Tor na Pradze, W S M na Rakowcu, czy na przykład kolonia Szarych Domów na Mokotowie. I oczywiście oprócz realizacji całych zespołów powstawały też domy czynszowe oraz domy jednorodzinne powstały właśnie w nurcie modernizmu i to wszystko zmieniało oblicze miasta i pokazywało, że można budować zupełnie inaczej, nowocześniej, a same domy mogą być funkcjonalne i stawać się maszynami do mieszkania. W architekturze modernistycznej stosowano bardzo wiele nowych rozwiązań. Ściany nośne, ściany przestały pełnić funkcje nośne, a więc zastąpiono je słupami. To zaś pozwalało na stosowanie gigantycznych przeszkleń i takie szerokie, pasmowe okna stały się jednych, jednym z symboli architektury modernistycznej. Stosowano, stosowane proste formy przypominały bardzo często pudełka i takie przenikające się prostopadłościany były kolejnym znakiem rozpoznawczym architektury modernistycznej. Płaskie dachy, które były niewidoczne z ulicy, pozwalały na tworzenie tarasu i jego pełne wykorzystanie. Natomiast element ten oczywiście w Polsce był bardzo często krytykowany ze względu na po-, polskie warunki atmosferyczne, na zalegający śnieg i także kwestię odprowadzania wody. I czasami bryła otrzymywała też takie awangardowe kształty, czego przykładem był styl okrętowy. Inspirowany on był pędem i szybkością transatlantyków, rozbudzających przecież wyobraźnię mieszkańców Polski tamtego okresu. I dopełnieniem były też płynne linie, różnego rodzaju zaokrąglenia, daszki, nadbudówki inspirowane właśnie mostkami kapitańskimi, maszty flagowe oraz okrągłe okna, czyli bulaje. I w nowej stylistyce wyparto też detal architektoniczny i plastykę. I z elewacji zniknęły różnego rodzaju rzeźby, sztukaterie, które już tutaj nam się nie będą pojawiały. Natomiast w zamian pojawiły się płaskie, gładkie ściany, nierzadko ze szlachetnych tynków. Uzupełnieniem elewacji były też bardzo często kamienne okładziny oraz klinkier.
Materiałem powszechnie stosowanym były wyprawy tynkarskie. Były znacznie tańsze, nie tylko na etapie realizacji, ale i konserwacji. Tynki były materiałem bardzo praktycznym. Bardzo często stosowano tynki szlachetne w tamtym czasie. Były one droższe poprzez zastosowanie wielobarwnego żwiru, mielonego marmuru, a także opiłków szkła. W zależności od dodatków uzyskiwano rozmaite efekty fakturowe i światłocieniowe. I tynki mimo ceny miały wielu odbiorców. Efektem końcowym był właśnie niesamowity efekt światłocienia, ale także trwałość tego materiału. Natomiast bardzo powszechnym materiałem i chętnie stosowanym był klinkier. Wobec niskich cen to licowanie cegłą klinkierową było bardzo popularne w budownictwie mieszkaniowym. I wobec tego, że klinkier miał małe, małą nasiąkliwość, stosowano go chętnie, powszechnie, przede wszystkim na cokołach, w przejazdach bramnych, w miejscach najbardziej narażonych na zawilgocenie i zabrudzenie. To licowanie klinkierem odbywało się w dość charakterystyczny sposób. Wybierano płytki o możliwie jednolitej barwie oraz o jednolitym kształcie i podczas oblicowania dbano o to, aby każda płytka związała się z murem swoją tą szorstką stroną, szorstką powierzchnią i do licowania przystępowano, kiedy mury już odpowiednio wyschły i kiedy już osiadły. Natomiast właśnie zastosowanie tego, tej okładziny utrudniało bądź wręcz uniemożliwiało dokończenie tego, tego procesu i licowanie też odbywało się w dość charakterystyczny, charakterystyczny sposób, czyli od dołu do góry. Po oczyszczeniu i zmoczeniu muru obrzucano go zaprawą cementową, do której dociskano taką licówkę pod tak zwany sznurek. I tutaj jakby podobnie przystępowano do oblicowania kamieniem, natomiast piaskowiec czy granit były zdecydowanie droższym materiałem, więc pojawiał się też odpowiednio rzadziej. Mocowano je po prostu tak samo po procesie osiadania oraz wysychania muru budynku. Taki niesamowity efekt dawało też użycie szarej cegły cementowej. Układano ją w bardzo różne wzory i jakby specjalnie o, o takim za, specjalnie zaprojektowanym układzie. Mistrzem był architekt, zresztą związany z Politechniką Warszawską i bardzo mocno związany z Warszawą, czyli Romuald Gutt, który nie tylko z upodobaniem wykorzystywał taką szarą cementową cegłę, ale też yy, swobodnie nią operował. I przykładem pozostaje tutaj chociażby Dom Funduszu Kwaterunku Wojskowego przy ulicy Koszykowej, czy dawny Zakład Ubezpieczeń przy Czerniakowskiej, dom własny Romualda Gutta na Kolonii Profesorskiej w Warszawie. W okresie lat dwudziestych i trzydziestych bardzo dużą uwagę przykładano do Zaprojektowania, urządzenia części wspólnych, czyli przejazdów bramnych, klatek schodowych, różnego rodzaju tarasów, które znajdowały się w takich, w takich domach. Oczywiście miało to też podwójne znaczenie. Z jednej strony było ważne dla użytkowników, z drugiej strony informowało osoby wchodzące o guście nie tylko inwestora, nie tylko projektanta danego obiektu, ale także i mieszkańców, którzy zamieszkują taki dany obiekt. Stosowano bardzo chętnie różnego rodzaju przepierzenia, przeszklenia, ale także ścianki luksferowe. Szczególną uwagę przykładano do terakotowych posadzek, na których układano barwne mozaiki, z których układano barwne mozaiki stworzone z gorsecików albo irysków. I jakby stanowią one nierozłączny element klatek schodowych z tamtego okresu, czyli z lat dwudziestych i trzydziestych, wykonane z gliny, pozyski- z glin pozyskiwanych tak naprawdę w wielu regionach Polski, stanowiły prosty i bardzo trwały sposób pokrycia nierzadko bardzo dużych powierzchni klatek schodowych, sieni, bram, holi, tarasów, ale także i podestów, schodów. Stosowano je w łazienkach, stosowano je w kuchniach, w mieszkaniach prywatnych, stosowano je także w lokalach gastronomicznych czy w ogóle w budynkach użyteczności publicznej. Natomiast różnorodność tych barw dawała praktycznie nieskończone możliwości indywidualnego wykorzystania tych niewielkich płytek i dzisiaj spotyka się je w bardzo rozmaitych miejscach, co świadczy o powszechności ich stosowania i pewnego rodzaju dostępności. Takie podłogi świetnie sprawdzały się ze względu na ogromną trwałość, odporność na ścieranie oraz na ciężar, jeżeli postawiono coś po prostu cięższego, i stosowano je w miejscach wzmożonego ruchu, a więc też w miejscach, które należało po prostu bardzo często czyścić. Konkurencją dla gorsecików, czyli takich płytek o charakterystycznym takim wcięciu, były iryski. Najmniejsze z produkowanych, bo w rozmiarze dwa centymetry na dwa centymetry. Nazwa została przyjęta od bardzo popularnych miękkich cukierków, które przywędrowały do Warszawy w dziewiętnastym wieku z Imperium Rosyjskiego. I tą nazwę iryski stosowano tak naprawdę w, w oficjalnych nazwach, w korespondencjach. O ile gorseciki układano pojedynczo, czyli taką płytkę obok, obok płytki, to tak naprawdę iryski układano z metra, czyli przyklejone licem do papieru. Największym krajowym producentem oczywiście pozostawała firma Dziewulski i Lange z Opoczna. Firma posiadała swoją własną bocznicę kolejową w Warszawie, a na ulicy Rysiej w Śródmieściu Warszawy posiadała swój salon firmowy. Później także taki salon znajdował się w Alejach, w Alejach Jerozolimskich. Natomiast tutaj właśnie w Kamienicy na ulicy Solec sto jeden mamy podłogę ułożoną, ułożoną z irysków w takim geometrycznym wzorze.
Natomiast na schodach zastosowano lastriko i na początku dwudziestego wieku produkcja tego lastriko, produkcja tego materiału stała się po prostu zdecydowanie łatwiejsza i stosowano, i stosowana zdecydowanie częściej. Upowszechniło się lastriko w latach dwudziestych, trzydziestych, później w latach powojennych nie było ono traktowane jako materiał luksusowy, natomiast no dzisiaj znowu do tego materiału wykończeniowego również bardzo często się powraca. I w latach dwudziestych również i, i, i trzydziestych również tym ważnym elementem, podobnie jak we wcześniejszych okresach, czyli chociażby przed pierwszą wojną światową, bardzo ważną rolę w klatkach schodowych odgrywały balustrady. I tutaj w latach dwudziestych w balustradach zaczęła przeważać taka linia horyzontalna i ona jest najczęściej spotykana, czyli te relingi, też czasami jakby zaczerpnięte z, tej, z tych, z tych transatlantyków, z okrętów, przechodziły równolegle właśnie do, do poręczy i do biegu schodów i było to zgodne z estetyką y, takiego, y, takiego awangardowego też modernizmu oraz y, do tego preferowania y, tych, tych elementów horyzontalnych chociażby w kompozycji elewacji. Y, Co ciekawe, y, uzyskując bardzo proste materiały, y, czyli żelazne słupki, różnego rodzaju płaskowniki, ceowniki, moderniści potrafili osiągnąć jakby ciekawe efekty estetyczne. W Warszawie do dnia dzisiejszego zachowało się bardzo dużo obiektów pochodzących z lat dwudziestych i trzydziestych, mimo oczywiście tego, że Warszawa w dużej mierze została zniszczona podczas drugiej wojny światowej. Natomiast przez dziesięciolecia, przez okres powojenny bardzo często zacierano te elementy charakterystyczne dla tamtej architektury. W ostatnich dziesięcioleciach też znikają one za termomodernizacjami, nie zawsze przeprowadzonymi zgodnie z wytycznymi konserwatorskimi. Za styropianem znikają bardzo często chociażby ślady po pociskach z okresu drugiej wojny światowej, najczęściej z Powstania Warszawskiego, a przecież one bardzo dobitnie świadczą o historii Warszawy ostatnich, o, ostatnich dziesięcioleci. Natomiast bardzo często te modernizacje są przeprowadzane w sposób chaotyczny, niezgodny z wytycznymi konserwatorskimi. Jeżeli podejmujemy się remontu takich budynków, warto sięgnąć do dokumentacji, do odnalezienia starych fotografii, planów, rysunków, także projektów czy dokumentacji z ostatnich remontów. I tutaj jakby o wartości obiektów, obiektów też modernistycznych decyduje detal. I on oczywiście nie jest tak bogaty, jak chociażby mamy to do czynienia z kamienicami z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale właśnie chociażby mozaikowe posadzki, balustrady, Czasami zachowane klamki czy elementy stolarki drzwiowej, czyli piękne, często fornirowane na wysoki połysk drzwi, świadczą po prostu dobitnie o wartości tego, tej architektury i chociaż nie zawsze jest to możliwe, to zachowanie detalu pozwala zachować takie właśnie materialne dziedzictwo, które jest nie tylko własnością wspólnoty czy mieszkańców, ale także całej Warszawy, co w kontekście jakby tych gigantycznych zniszczeń z okresu ostatniej wojny pozostaje nie bez znaczenia.
Tym, czym dla warszawskiego Śródmieścia jest ulica Mokotowska albo ulica Lwowska, tym dla warszawskiego Powiśla jest ulica Smulikowskiego, czyli pewnego rodzaju rezerwatem dawnej architektury Warszawy. Znaczy może nie tak dawnej, bo powstałej tuż przed drugą wojną światową, a więc architektury bardzo luksusowej, architektury bardzo nowoczesnej. Natomiast to Powiśle, jak już dzisiaj sobie powiedzieliśmy, w okresie lat dwudziestych i trzydziestych zaczęło się bardzo mocno zmieniać, czyli z dawnej dzielnicy przemysłowej, dzielnicy zamieszkanej głównie przez ludność robotniczą, stawała się, stawała się taką dzielnicą, Powiśle stawało się taką dzielnicą z enklawami bardzo właśnie nowoczesnej, a wręcz luksusowej architektury. Natomiast te zmiany, które następowały, były najlepiej widoczne właśnie na niektórych ulicach, w tym tutaj właśnie na ulicy Smulikowskiego, a więc można powiedzieć, że nieopodal Wybrzeża Kościuszkowskiego ten fragment Warszawy, położony bardzo blisko Wisły, położony blisko projektowanych czy budowanych wówczas bulwarów, no stawał się przestrzenią bardzo atrakcyjną. Zresztą sama ulica została wytyczona w początku dwudziestego wieku, natomiast w początku lat dwudziestych znalazły się tutaj pierwsze zabudowania, ale dziesięć lat później przeprowadzono regulację ulicy, no i wówczas właśnie zgodnie z planem zagospodarowania tych terenów zalecono właśnie budowanie tutaj, czy przeznaczono tą ulicę pod właśnie budownictwo mieszkalne, budownictwo luksusowe. Natomiast to, ten ruch budowlany, boom budowlany tutaj trwał głównie w okresie lat trzydziestych, a najbardziej był widoczny w drugiej połowie lat trzydziestych i to budownictwo trwało tutaj do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Natomiast obronną ręką ulica wyszła z zawieruchy wojennej. Przez lata jedynymi pamiątkami po walkach z okresu chociażby czterdziestego czwartego roku były gdzieś tam ślady po pociskach na fasadach zachowanych tutaj kamienic. Natomiast jedną z ciekawszych realizacji stworzonych tutaj w latach trzydziestych jest kamienica z lat tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, zlokalizowana na rogu ulicy Smulikowskiego i ulicy Tamka. Jest to kamienica zaprojektowana dla Izby Lekarskiej Warszawsko-Białostockiej i została zaprojektowana przez znanego architekta Bohdana Pniewskiego. Pniewski, który był nazywany księciem architektów, pozostawił po sobie w Warszawie liczne realizacje, zarówno z okresu Przed, przedwojennego, jak i okresu powojennego. Natomiast właśnie w okresie przedwojennym stworzył chociażby słynne sądy na Lesznie, które były taką wizytówką jego działalności architektonicznej, ale zaprojektował też między innymi swój przebudowę swojej, swojej willi, domu własnego w Alei na Skarpie. Słynną, zaprojektował słynną kamienicę Nowickiego przy ulicy Konopnickiej pięć, na chociażby poza Warszawą zasłynął realizacją bardzo nowoczesnego, modernistycznego hotelu Patria w Krynicy Zdroju, która została zaprojektowana jako lokata kapitału znanego śpiewaka Jana Kiepury. Natomiast Pniewski słynął z tego, że opracowywał bardzo indywidualnie każdy swój obiekt, zarówno jeżeli chodzi o szatę zewnętrzną, formę zewnętrzną, jak i także wnętrza. I tutaj właśnie na ulicy, na rogu ulicy Tamka i ulica, ulicy Smoli-, Smulikowskiego mamy właśnie przykład takiej architektury, gdzie właśnie dwie bryły stapiają się poniekąd ze sobą. Jedna bryła wyższa, pięciokondygnacyjna od ulicy Tamka, natomiast druga czterokondygnacyjna od ulicy Smulikowskiego. Natomiast Pniewski lubował się w obróbce kamienia i według projektu architekta początkowo właśnie ta kamienica była obłożona płytami kamienia. Natomiast w wyniku zniszczeń wojennych, bo ta kamienica akurat w dużej mierze została zniszczona i w wyniku powojennej obudowy ta dekoracja została uproszczona i fragmenty takich płyt piaskowca nieszlifowanego znaleźć można dzisiaj tylko i wyłącznie od strony podwórza, gdzie właśnie w pasie cokołu mamy zachowaną taką dekorację kamienną. Natomiast właśnie od strony ulicy Tamka zachowała się do dzisiaj taka plakieta z wizerunkiem jelonka, która miała stanowić taką dekorację rzeźbiarską. Natomiast takie plakiety w Warszawie nie były tak bardzo popularne. Częściej spotykamy je na przykład dzisiaj w Krakowie, gdzie od zastosowanych takich dekoracji brały się nawet nieformalne nazwy właśnie takich kamienic. Natomiast Pniewski, no, oprócz takiego kamienia stosowanego w, w, jakby na zewnątrz budynku, stosował także chętnie obróbkę, stosował także kamień we wnętrzach, czyli tutaj zawsze w jego realizacjach jest spotykany chociażby bardzo mocno, ciekawie opracowany alabaster, marmur bądź wapień. Natomiast tutaj także w przejeździe bramnym Pniewski zastosował płyty piaskowca i na jednej z takich płyt znalazł się jego taki monogram, inicjały w rodzaj, rodzaj gmerku, którym podpisał właśnie swoją realizację i znawcy architektury, badacze architektury Bohdana Pniewskiego twierdzą, że być może właśnie jest to element takiego właśnie pokazania, że była to bardzo dobra realizacja. Natomiast Jeżeli chodzi o wnętrza, to również uzyskały one bardzo indywidualny charakter, bardzo ciekawa klatka schodowa z ciekawie ukształtowanymi schodami i bardzo ciekawa balustrada, bardzo podobna do tej, która została zrealizowana przez Pniewskiego właśnie w Sądach na Lesznie albo w kamienicy Nowickiego w Alei, w, przy ulicy Konopnickiej pięć. Natomiast także do tej balustrady nawiązuje właśnie brama zamykająca przejazd, przejazd bramny, wejście do kamienicy, w którą została wkomponowana tabliczka adresowa. Zresztą w ostatnim czasie kamienica została poddana renowacji i jakby uwydatniło się to piękno właśnie tego, tego budynku. Kamienica przy ulicy Smulikowskiego, Smulikowskiego sąsiaduje z kamienicą powstałą w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, kamienicą o bardzo takiej ciekawie ukształtowanej fasadzie, gdzie właśnie między innymi znajdują się takie wklęsłe loggie. Natomiast kamienica reprezentuje styl takiego właśnie miękkiego funkcjonalizmu. Środkowe okna zostały ujęte takimi właśnie zaokrąglonymi pilastrami, natomiast wejście do kamienicy zostało zlokalizowane po prawej stronie i również ten taki przejazd, hol został wyłożony płytami, płytami kamienia, natomiast w suficie zastosowano takie świetliki, które pozwalały na w jakiś specjalny sposób operować, operować światłem. Natomiast kamienica przez zastosowane materiały jakby korespondowała architektonicznie właśnie zaprojektowaną przez Bohdana Pniewskiego sąsiednią kamienicą. Kamienica na Smulikowskiego trzynaście została zaprojektowana przez dwóch architektów, Lisieckiego i Krausa. Natomiast była to, był to taki duet architektoniczny, który też w Warszawie zaprojektował w okresie dwudziestolecia międzywojennego szpital imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Alejach, w Alei Niepodległości, który dzisiaj jest jedną z siedzib Ministerstwa Obrony Narodowej. Natomiast tutaj na ulicy Smulikowskiego możemy odnaleźć także właśnie bardzo ciekawe realizacje duetu architektonicznego Jerzego Gelbarda i Romana Sigalina. No to jest taka, taka czołówka architektów okresu dwudziestolecia międzywojennego. Oni pozostawili po sobie bardzo liczne obiekty na terenie Warszawy, na terenie warszawskiego Śródmieścia. Słynęli także z takiego stosowania lodżi balkonowych o takich trapezoidalnych kształtach, co zostało najprawdopodobniej zaczerpnięte z architektury Paryża z okresu dwudziestolecia międzywojennego, bo właśnie tam były stosowane takie opracowane, tak opracowane fasady właśnie z takimi loggiami. Dlatego też między innymi o tych realizacjach Gelbarda i Sigalina mówiono jako o warszawskich kamienicach typu paryskiego. Natomiast najczęściej były one stosowane, te loggie były stosowane właśnie w fasadach bardzo luksusowych kamienic, które w Warszawie nazywamy często luksami. Były to, no, można powiedzieć, ultranowoczesne, bardzo dobrze, dobrze zaprojektowane apartamentowce.
Gelbart i Sigalin słynęli też oczywiście z wciskania tych kamienic w już zastaną zabudowę, dlatego udawało im się zrobić to bardzo sprawnie i do dzisiaj w, czasami w dawnej tkance miejskiej możemy właśnie znaleźć takie kamienice z okresu lat trzydziestych. Natomiast tutaj pod numerem dziesiątym, pod numerem dwunastym, pod numerem czternastym znalazły się właśnie kamienice zaprojektowane przez ten duet architektoniczny i do tych realizacji zalicza się także najprawdopodobniej kamienica pod numerem siódmym. I Gelbart i Sigalin słynęli przede wszystkim z takiego bardzo indywidualnego opracowania wnętrz, a więc luksusowych wykończeń, stosowanego bardzo luksus, luksusowego detalu, a więc płytki terakotowe na, na posadzkach, bardzo mocno polerowane, fornirowane drzwi do mieszkań, skrzynki na listy wykonane z mosiądzu albo z białego metalu. Wszystko to no, podnosiło wartość takich właśnie realizacji. Dlatego spacerując właśnie tutaj ulicą Smulikowskiego warto zatrzymać się przy właśnie fasadach tychże kamienic albo zerknąć do środka, żeby zobaczyć zachowane w pełni e, często wyposażenie właśnie takich, e, takich luksusowych kamienic. Warto też zwrócić uwagę, że ulica Smulikowskiego obok ulicy, ulic takich jak e, ulica Bartoszewicza, e, obok takich ulic jak ulica Konopnickiej jest jedną z tych, która właśnie zachowała tą oryginalną tkankę z oryginalną architekturą i zasługuje w ten sposób na szczególną uwagę konserwatorów.